Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i mamy dzisiaj Dharniego i będziemy testować KFC z Buldakiem. To jest collab Buldak i KFC, więc ja w ogóle nie wiem, co tu się zadziało, tego
Niektórzy ludzie nie zna, co to jest buldak.
znają. Czy ktoś w Polsce nie wie, co to jest buldak? DHARNI to wytłumacz.
Buldak jest ostry rzecz z Korei.
Ale co to jest ostra rzecz?
Ostry sos, sos ostrego.
Ostra zupka, nie?
Sos.
No ale to jest to zupka chińska.
Buldak jest nazwa sos.
A.
Nawet ty nie wiesz.
O, ale nie, no bo to jest Samyang, czyli to jest ten zupka chińska.
Samyang Buldak. Samyang jest firma.
Co?
Tak, nazwa firma. Samyang.
Firma.
Tak.
You know what's ferma? Like chicken farm.
Firm.
Firma.
Firm.
Więc jeden pies, dokładnie.
Jeden pies.
Mamy nasze jedzenie z buldakiem. Zobaczcie, takie opakowanie. Jezu. Jesteś na to gotowy? Zamówiłam, wydaje mi się, że to jest chyba wszystko, co jest w tej ofercie. Za to wszystko zapłaciłam 33 dolary singapurskie, czyli stówę. 100 zł, bo dolar singapurski to jest 3 zł. Więc tak, zacznijmy od... To są akurat słodycze. To nie jest związane z tym. To są rzeczy wszystkie chyba, co są nowe. O, przynajmniej teraz widać. Widziałam tę minę, że jak widzisz słodkie. Co to za mina była?
Fajna mina.
Fajna mina, zadowolona na słodycze? Uuu, to jest tak?
Startujemy z tym?
Tak.
Okej, to jest Samyang Buldak.
Dobra, czekaj, czekaj, odpakuję.
Okej.
Co to jest? O kurde.
O kurde, o kurde, o co to jest?
Patrz to, patrz to. O kurczę.
Zbliżysz kamerę. O!
O ja, czekaj, czekaj, czekaj.
O, jest zupa chińska w środku. W środku jest Samyang Buldak zupa chińska. To jest pomiędzy dwie kurczaki.
A pomiędzy? I w środku co jest?
I w środku jest Samyang Buldak zupa chińska.
Ale jeszcze jest, zobacz, ser i majonez.
I ser i majonez.
Tak. To co, od razu z tym będziemy lecieć? Dobra, dawaj. Chodź, daj mi ten, daj mi sztućce. O nie, nie wziąłeś noża.
Używasz ręce.
Nie no, trzeba przekroić.
Nie, nie, nie.
Nie chcę tak, bo to jest za ostre dla mnie.
Ja
Okej.
będę tear it apart.
No i widzisz?
Dobra, już.
Kurde, ja nie lubię tak jeść.
Nie, nie, nie. Jest okej.
No dobra, dobra.
Dobra, testujemy teraz.
Ja nie lubię ostrego, więc okej.
Okej, raz, dwa, trzy. Ale nie. Później chyba.
No, I think the most interesting at the end, no.
Okay, we pretend to eat and then I say, okay, later.
<laughs> Okej. Trochę was trollowaliśmy, zaczniemy najpierw nie od głównych rzeczy i tutaj to był taki zestaw, że ten kurczak, którego DHARNI
Na później, na później.
okropnie go przekroił, przyniosłam już normalnie sztućce.
Na później.
No, do zestawu był kurczak jeden, można było wybrać albo ostry, albo zwykły i w sumie do tego powinien być sos też buldakowy, ale nie dali.
Co to jest?
Ale to nieważne, bo oni w ogóle chyba zapomnieli nam dać tej siatki, które by były sztućce i do tego było kimchi.
Naprawdę? Co to jest? To jest kimchi?
Powinno być, ale ja zamiast kimchi wzięłam dwa te.
Otwórz.
Zamiast kimchi wzięłam dwa ziemniaczki.
A to jest twoja ulubiona.
No dlatego wzięłam dwa.
KFC, oni często zrobi błąd, tak?
Jaki błąd?
Błąd, umówienie.
Z czym? Z dostawą?
Powinno być te kimchi, ale zamiast tego.
Nie, ja wybrałam.
O, ty zrobiłaś błąd.
Tak. Nie, mogłam sobie wybrać. Mogłam zamienić, tak. Były rzeczy do wyboru.
Dlaczego?
No bo nie chciałam kimchi. Bo wolę ziemniaczki.
Dlaczego? Ale mamy dwie teraz.
No, ale jedne będą moje, drugie będą twoje. I wzięłam drugie ziemniaczki, które są w formie większej.
Dobra.
Zobaczcie porównanie. Takie, to jest medium i to wygląda po prostu tak. To są ziemniaczki puree, ziemniaki.
W Polsce nie ma, nie?
Nie ma właśnie w KFC, ale nie wiem, to jest dziwne.
Dlaczego?
No.
Bardzo smaczne jest.
Ale naprawdę jest bardzo smaczne i z sosem takim pieczeniowym z kurczaka chyba, albo z wieprzowiny, nie wiem. Ale jest bardzo, bardzo smaczne, ja uwielbiam to.
Bardzo, bardzo.
Nawet jak zawsze bierzemy zestawy, to właśnie z ziemniakami zamiast z frytkami, nie?
No.
Ale no taki był zestaw domyślnie, że właśnie powinno być kimchi i ziemniaki, no ale ja wzięłam, chciałam po prostu, żebyśmy mieli, bo kimchi to nie musimy testować. I kolejna rzecz, jaką wzięłam, to aha, i jeszcze w zestawie był napój. I to wtedy kosztowało 15 dolarów, co daje nam 45 zł.
Napój. O!
Więc no nie tak źle.
Całkiem nieźle.
No tak myślę, no bo dużo tego kurczaka jednak, nie?
No, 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 no.
No i do tego wzięłam frytki, które właśnie miały być z sosem buldakowym i one są osobno, to jest właśnie bardzo dobre, że ten sos jest zapakowany osobno.
Pokaż. Pozwól mi powąchać.
Tak to wygląda, może niezbyt apetycznie, ale powiem wam, że w całym pokoju mega pachnie, bo poszłam na dół po nóż, żeby przekroić.
Wygląda trochę jak jest trochę ser w środku.
Uważaj, nie wylej. No. To co, to polejemy te fryteczki?
Pachnie po prostu jak buldak sos.
No, ale się boję, że to będzie za ostre dla mnie. Uff.
Ohoho, ja czuję, ja mogę wyobrazić,
Uuu. Słodkie chili takie, nie?
że będzie ostro. A ona nie,
No. Mamy wodę, mamy to picie. A, picie wzięliśmy mango sago, to jest bardzo dobre, ja lubię.
ja preparowałem. Preparowałem.
Dzięki, dzięki, że preparowałeś. To co, oblewać te frytki?
Nie! Dips!
Serio?
Tak.
A wiesz, że domyślnie oni pokazują, żeby oblać?
Nie, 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 nie oblaj.
No ale dobra, będzie bardziej świeże, to jest prawda.
Nie oblaj.
Myślałam, że zrobię tak bardziej dla widza, żeby było widowiskowo, ale nie.
Okej, najpierw dip, najpierw dip.
Nie, bo praktycznie to będzie lepiej faktycznie tak.
Najpierw dip i potem oblaj.
Ja nie będę tego jeść, ja pewnie tylko spróbuję. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie, bo ja w ogóle nie mam odporności na ostre. Nie lubię i jestem załamana.
Dobra.
I nie było żadnej opcji nieostre, więc no wiadomo, no bo buldak.
Okej, dipsy.
Mhm.
Najpierw ty.
Ej, trochę ma zapach taki słodkie chili, no.
Tak, jest słodkie i ostre naraz.
Ale jak to wącham, to najpierw mnie odrzuca, a potem mam te takie ściska mnie.
Tak. Tak, czy możesz wyobrazić?
To jest kwaśne jakieś, no. Smak?
Tak.
Jeżeli...
Ostry.
Myślę, że mogę, ale trochę teraz przeważa mi słodkość i kwaśność, więc prawdopodobnie będzie do zjedzenia. Dla mnie. Nie będzie? Ja się boję już.
Smacznego.
Na zdrowie. Wytrzymam. <coughs> Ale ostre.
Smaczne.
Ej, ale...
Oblać?
Nie. Nie oblać. Ostre, ale też słodkie, nie?
Tak, to jest buldak sos.
Ja nigdy nie jadam.
Dla mnie idealnie.
Naprawdę? Ale ten sos to jest taki trochę olej, nie?
Uzależniające.
Ej. Ale popiłam i już nie pali. To tylko chwilę pali? To nie jest tak jak jakiś chili czy coś, że co chwilę, co chwilę. O, dobra, teraz znowu czuję.
Nie gadaj za wcześnie.
Jeszcze raz, no bo dla testu, nie? Ej, a po co tu jest ten ser?
Czekaj.
Co to jest? Po co to?
Dip, dip, dip. Nie wiem.
No mam, dipuję, nie? Nie oszukuję.
Okej. Ja teraz nosić ser i szczypiorkiem. No wow.
Dobre? Serem?
Nie czuję.
No. <clears throat> Ale mnie piecze, piecze.
Piecze. Okej, następny.
O Jezu. <clears throat> Ja sobie zjem ziemniaczka, sobie przegryzę.
Dlaczego weź ten dużego?
Za ostre. Patrz. Ziemniaczki, pire z sosikiem. No i to jest ukojenie od razu, od razu. Mimo że ciepłe. Zobacz, pa jakie puszyste, pa.
Wow. Jest ostre, nie?
To nie. <laughs> Mocno?
Teraz nadal wciąż piecze.
Dobra. No to teraz... Oj, ja otworzyłam ten większy, większy mam dla ciebie, jak zjemy razem. Dobra. Bierzemy sobie teraz tego kurczaczka. No i jako że nie dali nam sosu, to będziemy sobie dipować w tym, nie?
Wygląda bardzo czysta.
No.
Nie, nie jest
Nie ma dużo jakoś panierki, no i taki fajny, fajny kawałek.
nie tłuszczący. Bardzo, bardzo.
Jakościowo wygląda dobre mięsko, nie?
Zajmij. Okej?
A ja mam skórę. Najlepsze. Skóra smażona.
Na zdrowie.
Poczekaj, ja najpierw tak bez niczego, a potem z tym. Na zdrowie. Ło! You wanna try my skin?
Ale dobre, co? Ale dobre.
To jest to.
Ło.
A dip.
Nie, nie chcę sobie przysmaku. To mięso zdipuję tu. Ale o, też masz skórę.
Mam?
No, najlepsze.
O. O! To jest smak, rodzaj oryginał.
Że oryginalny kurczak?
Mhm.
No, wiadomo. To nie jest sponsorowane.
Dipuję tym.
<laughs> Bo się tak zachwycamy.
Wow!
Dobre?
Kuźwa mać.
Dobra, ja też. Ja też, żeby nie było. Bo już mnie nie piecze. Po tych ziemniaczkach już mnie nie piecze.
Wow!
Ej, ale jakie soczyste mięso, ty. Nie?
Wow!
Mamy chyba jakiś świeży sort dostaliśmy. Ale za to sosu nie dostarczyli. Chyba wiedzieli, że nie poradzę. Bo powinien być taki mały stick, wiesz? Taki jak ketchup.
Mhm.
Powinien być taki stick z tym samyangiem. Ale ostre. Na czubku języka mi się osadziło. A tobie aż z nosa cieknie.
Naprawdę?
No, bo takie masz ostre. Baby.
Bardzo, bardzo smaczne.
Nie no, kurczak jest pyszny. Mega soczysty, ale nie ten sos. <laughs> Ale mnie piecze. Jakbym normalnie sobie przypaliła ten.
Powiedziałem ci, jest bardzo mocno.
Smakuje, no, mój język ma poczucie, jakby się
Cały czas piecze.
przypalił, jakbym gorącą zupę jadła.
No.
To ludzie, co jedzą ostre, to lubią takie poczucie?
Twoja ust jest powiększone teraz.
Naprawdę? Ach, dobrze, nie mam makijażu, bo by w ogóle wyglądało, znaczy na ustach, bo by wyglądało, jakbym miała... Ale ostre, Jezu, jak pali. Chyba te ziemniaczki mi chyba tylko pomogą. Może zjeść mojego kurczaczka też.
Okej.
Ale możemy... Dobra, to sobie zjedz.
Jest białko. Byłem na trening. Muszę zjeść więcej.
No. Ale zobacz, co cię czeka.
Heh.
Ale dasz radę to całe zjeść?
Ten final boss.
To jest final boss. Ja wiem, że wezmę tylko gryzanie. Bo mnie już tak piecze, że już tego nawet się nie da zatrzymać. Ale DHARNI chyba się świetnie bawi. Jesteś szczęśliwy, DHARNI, że dzisiaj cię zaprosiłam na taką romantyczną kolację?
Bardzo romantic ranka.
Uuu, fajna żonka?
Bardzo fajna.
Tak? Dzięki.
Proszę.
<laughs> Nagotowałam ci.
Naprawdę?
No.
Wow, dużo skill masz.
No, ja tak umiem sobie gotować takie. Co myślisz, że ja nie umiem ziemniaków ugotować? <laughs>
To prawda.
Co?
Ziemniak.
Ziemniaki to moja specjalność, nie?
No.
Wczoraj z okazji świąt ugotowałam polski obiad, co nie robię często, ale no czasem robię, nie? Nawet DHARNI się zajadał, nie? Wczoraj moim obiadem. Jak ocenka?
<clears throat> 10.
Kiedyś będę musiała zrobić, jak gotuję i jak DHARNI testuję.
O, to będzie ciekawe.
Fajny odcinek, myślisz?
Będzie.
No, chcesz uczestniczyć?
Tak.
Super. Dobra, idziemy do final bossa, co, DHARNI?
Dobra.
Jesteś gotowy?
Gotowe.
Deser jeszcze mamy, ale deser to tak dodatkowo, bo to nie jest...
Gotowe, ale mam koszt.
No to... Tutaj.
Dzięki. Muszę rozgrzewać trochę.
Za mało masz ostrego?
Okej, teraz. Tak.
Dobra, ja sobie odkroję, bo ja nie dam rady tego. Ja w ogóle nie lubię tak jeść, jak jest coś tak brzydko, nie, brzydko, wiesz, zrobione. Taki śmietnik.
Dlaczego?
No ja nie wiem, ja muszę mieć zawsze tak ładnie, wiesz?
Bo jesteś elegancka.
No. Ja nie lubię, jak mi coś wypada, jak się ubrudzę. Nie. Wiadomo, tam jak kepsa jem, to tam nie patrzę, że mi sos cieknie, nie? No ale tutaj to, nie wiem, jakoś tak.
Jeżeli masz katar, ja polecam to.
O, tak, żeby sobie oczyścić, nie?
O, no.
No dawaj.
Otworzysz twój, jak to powiedzieć? Katar, zatoki.
Zatoki.
Wow!
Wytrzyj, wytrzyj.
Pełen oddech.
Dobra, to bierz kawałek swój, to jest ten twój wielki.
To moje? Okej.
Bo ja sobie odkroiłam tu.
Dobra. Używam ręce.
Ja się boję tego.
Wow, patrz.
Dobra, wezmę taki pełen kawałek, żeby mieć wszystko. Poczekaj, na 3-4 zrobimy, DHARNI.
Okej.
Ja chcę sobie wszystko zapakować, czyli makaron, ser i mięsko.
O.
Dobra.
Raz, dwa, trzy, na zdrowie.
Na zdrowie. Ło, ser aż się ciągnie. Ej. To jest lepsze.
Wow.
To jest lepsze niż te frytki. Bo nie jest za ostre to, nie? Dobra, rośnie ostrość.
Ostrość nie z kurczak, jest ten, z makaronu.
Z makaronu.
Nie.
No bo makaron jest w tym sosie. Ból.
Tak.
Dobra.
Nie? Czujesz?
Mhm.
Ja jeszcze nie.
Ale właśnie w tym samym miejscu, co mi to popaliło, wiesz? O! O! Mm. <coughs>
Nie płacz. Wow.
Dobra, ostre, ale
Ciekawe.
gdybym nie jadła tego wcześniej, wydaje mi się, żeby mnie tak nie paliło. Bo ja mam jakby teraz poparzony normalnie język. O Jezu.
Używasz wszystko twoje?
Tak.
Ale pali. O Jezu.
Ja się pocę trochę.
Ej, ale na początku nie było czuć. Czemu później czuć?
Nie wiem. Smak jest... Nie jest czysty smak, jest wszędzie. Jest dużo, dużo się dzieje. Jest ciekawy, ale dla mnie ja wolę ten poprzedni ten soczysty kurczak i potem dip, ale zjem.
No. Jaki? Mhm. Dla mnie z kolei, jeśli chodzi o ostrość, to jak był dip w tym, to było gorsze, bo mam wrażenie, że jak to się z makaronem wymieszało, to jest mniej ostre. Więc dla mnie, jakbym miała wybierać, to bym wolała to. Ale i tak bym nie zjadła rady. No bo ja sobie poparzyłam normalnie język tym sosem. Mam wrażenie.
Mam wrażenie, najsmaczniejsze to jest ten sos.
Dla mnie nie. Dla mnie ulubione zawsze z KFC jest panierka. I nic tego nie zmieni.
Masz ten sos. Ten sos jest genialny.
No.
Trochę słodki, trochę parzy i też jest bardzo ciekawy, trochę kwaśny.
Trochę parzy język, co? No, jest kwaśny, słodki, słony i ostry.
Bardzo trochę.
Wszystkie smaki. Dużo się dzieje.
4 smaki.
Wezmę sam makaron, posmakuję. Weź sobie też sam makaron posmakuj.
I jak normalny Samyang BULDAK, nie?
Ej. Nawet nie jest rozgotowany. Jest tak idealnie ugotowany, jak powinien zrobić nudle.
A naprawdę?
Mhm. Że wiesz, nie rozpuszcza się, tylko czuć pod zębem, nie? Ej, no i samo to jest okej. Dobra, znów rośnie.
Tak.
Myślałam, za każdym razem na początku mam wrażenie, że chyba nie będzie ostre tym razem.
Za wcześnie, zawsze, zawsze za...
I kurde, jest. O Jezu. <clears throat> Ale zjem sobie na to kurczaczka z panierką i trochę może będzie lepiej. Uwielbiam, uwielbiam panierkę, nie? Z KFC, o Jezu.
Dobra, ja jeszcze nie próbowałem ziemniaczki, tak.
Ziemniaczków.
Zawsze ja wiem, zawsze jest 10 na 10.
No i łagodzą, nie? Te ziemniaczki łagodzą. No jeszcze jedne.
Tak, to nie. Teraz jest idealna temperatura.
Moje cieplejsze niż to.
Nie jest gorąco.
To jest jeszcze gorące dosyć. I sobie oczywiście wzięłam i aż mi oczy łzawią. Ale pyszne ten sosik, o Jezu. Puree jest najlepsze. Ej, naprawdę petycja o wprowadzenie tego w Polsce. Bo to jest, ziemniaczki z KFC są najlepsze. Myślisz, że one są z proszku czy z prawdziwego ziemniaka?
Ja nie wiem, muszę sprawdzić.
Bo one smakują, jak na przykład w Singapurze często są ziemniaki puree z proszku, to one nie smakują tak dobrze, a te są takie gęste, takie bouncy, nie? Nie?
Tak. Ej.
Pyszne są, więc może w sumie są z prawdziwego ziemniaka, nie wiem. Czas na
O. Co?
tartę portugalską. No dla widzów wzięłam.
Ale 6.
No, dla nas i dla widzów.
6 sztuki? Jak widzów zjeść?
No dam im, no nie będę taka, nie? Żeby...
Kamera będzie zjeść?
No tak.
Zjadł?
No a jakbym zamówiła sobie tylko dwa, to jakby to wyglądało przed widzami, że tylko o nas pomyślałam, a nie o widzach.
Ale 6.
To z elegancji, wiesz, z kultury osobistej.
Tutaj w Polsce sprzedają teraz, nie?
Nie tutaj, tylko tam.
Tam w Polsce sprzedają, nie?
Nie, chyba nie mają. Macie tarty te?
Ma. Ja da na Warszawie, w Warszawie fabryka Norblina. Tart portugielski.
No tak, ale nie w KFC.
Nie w KFC, tak.
A, nie, nie, ale w innych tak.
Tak.
Pyszne są. Kiedyś były, ostatnio były o jakimś smaku liczi. Jezu, jakie to było dobre, pamiętasz?
Lichi mochi.
O Jezu, liczi mochi, jakie to było dobre. A już nie ma, wiesz? Nie dało się już kupić.
Tak, w środku jest tekstura lichi. Mochi.
To było do poprzedniej edycji Cereal Chicken.
No. No ten chiński Nowy Rok.
Teraz już nie ma tego. Na chiński Nowy Rok.
No.
Teraz już nie ma niestety, ale przepyszne było. Ale takie zwykłe też jest dobre. Klasyczne. Dobra, nie ten, bo rozwalę.
Trochę ASMR? Chcesz?
Ty!
Ja? Okej.
Bo ja za daleko. Co? Nad tym?
Tak, bo oblać.
Mhm. To wyciągnij z tego kubeczka. Na zdrowie.
Czekaj. O.
<coughs> A on ten, chciałam kaszleć. O, look at the mic. <laughs> Dobra, jemy. Na zdrowie.
<laughs> Nie mogę się doczekać, nie?
No tak. <laughs> Ej, ja to live'a. <laughs>
To.
Ślinka ci cieknie.
Nie maszyna, to jest ser.
Ta ser w tym?
Tak.
<laughs> To na pewno. Ej, pyszne, nie? Patrz. Nic nie widać.
Zoom.
Takie mocno jajeczne, nie? Żółtko czuć. Pycha. Pycha.
Jeden jest wystarczy dla mnie, jeden jest wystarczy.
Dla mnie tak z 6. Pycha. Kawę, nie? Byś musiał.
No. Napiszcie na komentarze, czy KFC w Polsce jest lepsze, czy w Singapurze.
No, ale wszystko mam wiedzieć.
Nie wiem.
<laughs> Możecie napisać, co jest teraz w ofercie sezonowej. Bo tu co 3 miesiące jest coś nowego, nie?
Nie wiem.
Tak. Ostatnio był znowu truffle chicken. Oni tak się zmieniają.
W Polsce też, nie?
Nie wiem. To by musiał ktoś napisać.
Napisujcie, czy w Polsce każdy sezon są takich inny specjalny, co jest.
Mhm. No. Tak. No na przykład ostatnio był kurczak truflowy i do tego na przykład jakieś frytki z jakimś tam określoną przyprawą, jakąś tam lokalną.
No.
Były te frytki z bekonem i serem posypane.
Tak.
Jak? Jeżeli sos do ziemniaka.
Mhm. Nie. Za ostre.
Jak będzie smak?
Ale to bez sensu.
Jest. Ma sensu dla mnie.
No dobra, to próbuj. To byś wszystko, to sobie twarz tym wysmaruj, wiesz? DHARNI.
Tylko trochę.
Nie chcesz sobie twarzy?
Tylko trochę.
Tak? Usta, żeby powiększyć.
Tylko trochę. Mogę oszczędzać na estetyk.
Na medycynie estetycznej? I co? Dobre?
Ja pierniczka.
Tak? Może w następnym sezonie będzie buldak z ziemniakami.
Wow!
DHARNI odkrył. A wiesz, że ktoś mi napisał, że to jedzenie buldaka z kurczakiem KFC było najpierw na TikToku? Słyszysz?
Nie, nie słyszę.
Na TikToku był trend, żeby jeść. Na TikToku był trend, żeby jeść kurczaka z KFC z makaronem z buldakiem.
Jest trend?
Tak. I dlatego ktoś napisał, że prawdopodobnie to dzięki TikTokowi taki pomysł jest.
O!
Więc fajny marketing, bo w czasie rzeczywistym. Coś widzą, że jest trend, wzięli współpracę.
Co to jest trend? Ja nie wiem.
Jak nie wiesz, co to trend? Co ty się pytasz?
Bo jestem trend. Sam jestem. Żartuję.
<laughs> DHARNI, widzę, udzielił mu się mój suchy żart.
Muszę. Muszę.
A co to jest?
Ja proponować.
A, sos.
Proponuję. Trochę, trochę. Tylko.
Ja nie, ja nie, ja nie.
Please.
Ja nie, bo mnie paliło, mnie dopiero się wyleczyłam z tego.
Proszę. Proszę, proszę, proszę.
Nie, ja nie chcę, naprawdę.
Proszę, please. Okej. Na moje. Spróbuj.
I znów sobie zepsuję.
To nie, no, nie jest ostry, naprawdę.
Ej, smakuje jak chipsy, nie?
So good.
Ma taki posmak chipsowy, jak pogryziesz chipsy i masz taki posmak po chipsach.
Jest bardzo smaczne.
No, nawet nie jest aż tak ostre, ale trochę w gardle teraz czuję, ale jeszcze mnie nie wykręca.
Wow.
Ej, no posmak chipsowy, nie? Ziemniaki o smaku chipsów. Genialne. DHARNI, jesteś wynalazcą.
Dziękuję. Jestem, jak to powiedzieć,
Wynalazcą.
odkrywałem tajemnicy.
Odkrywcą. Tak, odkrywcą jesteś.
Tak.
To wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Dajcie znać, co chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku. Może jakiś challenge nasz wspólny.
Jaki challenge?
Nie wiem, może nam widzowie jakiś wymyślą, że coś nagramy razem znowu.
Nie wiem.
Dajcie znać, co byście chcieli, a my oczywiście dla was nagramy, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie.
Na razie, pa.